Zobaczymy sobie, w końcu zrobimy sobie w takim razie tą huntreskę i przetestujemy. Oczywiście na standardzie. Weźmiemy sobie typiarkę. Dzika locha. No spoko. Ten ataczek taki ma trochę mało satysfakcjonującą ma animację. Cały czas to jest taka sama. Ej, no to jest trochę niedorobione. Warrior ma chociaż ze dwie różne, że wali lewo i w prawo, nie? No Mnicho ma w ogóle chyba jeszcze więcej. Kurde, pięćdziesiąt procent more attack damage, ja pierdolę. Przez dwie sekundy, no. Dodatkowy physical damage za evasion na tym. No, ale to tylko jednemu to nakładam. I walisz to i idziesz sobie. Ale chyba nie mówią, za co są te stage całe. Ym, no nie, no na początek movement. Dobra, walimy ziomeczka. No za każdym razem jak mu chcę parry zrobić, to on... No... Zrób coś, co ja mogę sparować, chłopie. No dalej nie, no <laughs> ja, co jest? Dobra, walić to. No kurde, <laughs> wszystkie unblockable robi. No na razie to jest jedyne, co mi się podoba. Strasznie długo detonuje. No trochę bakowo. Mm, To działa przynajmniej na razie słabo, bo jak ja tu nawet sparuję zioma i użyję tego, o, teraz zadziałało, nie? Ale jak ja tu mam paru i spróbuję tego, to wtedy jak próbowałem parę razy, teraz oczywiście na złe zadziałało, jak próbowałem parę razy, to ten odskok trafił tych, co nie miał trafić, nie? I nie dał mi tego Frenzy Charge'a. Zaraz te supporty popatrzymy. No zapomniałem, że to mam. <clears throat> Idziemy sobie, weźmiemy to. Bo godzinę czytałem supporty dosłownie. Dobra, to teraz będę próbował robić to, to i to, nie?
Takie mało family friendly te skillki. Na razie są. A, dobra. No i co? Zniknął? Czy to tak miało być? Nie wiadomo. Walimy tą sukę. Jaki Rathin, kur... No to na razie jeden skill mi się podoba. <laughs> Nie wiem, no taka ta dzida jest, kurde, taka... Na razie takie, kurde, takie mech. No właśnie. Ona sparowała jednego, a ja nie trafiłem w niego dokładnie i... Tylko tego chłopa obok już mi nie dało Frenzy Charge'a. O, nie wiem, na razie to jest wkurzające w użyciu. No ta włócznia eksplodująca jest fajna, ale na razie jest wkurwiająca. No to tego używanie to jest takie, no... No co, no muszę czekać, aż mnie trafią. O, trafili mnie. Teraz nie trafiłem akurat w tych. Potem więcej potworków. No nie wiem, no może być łatwiej, nie? Bo po prostu gdziekolwiek trafisz, to i w którymkolwiek momencie po prostu naciśniesz przycisk, to cię ktoś tam będzie trafiać. Dawaj lamusie obsrany. No czemu nie mogę E kliknąć? Ja klikałem E cały czas. O, no i jest, dobra, coś do clearowania. O! <laughs> Ale bez Frenzy Charge'ów to jest słabe. Ale to też z tym parowaniem działa specjalnie. O, o, to mi się podoba. Ej, dobra, to testujemy. I to wlatuje zamiast tego będzie wia... wiaterek, kurde, z dupy. No, chuj. Chuj, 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 chuj. O, movement speed. No i to już jest fajniejsza jakaś taka kombinacja. Prawie traper. Nie podoba mi się to, bo trzeba za tym iść, kurde, i nie mogę iść tak, jak mi się podoba, tylko tak, jak to idzie.
Dobra, ja nie wiem, co będę chciał robić, więc po prostu co no, atak damage będziemy robić, flaszki to mnie w ogóle nie interesują, to mnie nie interesuje. Tu też nie, co jest? Tam? Żebyś, no może niby jeszcze tu. O kurwa, jest tu. Normalnie to było tak, że jak znalazłeś tego chłopa, to prawie zawsze jest tak, że szedłeś dalej po prostu przez niego w tym samym kierunku i, i tam był portal już. No ewidentnie gra mnie troluje dzisiaj. Patrz, jakiego to ma chujowego range'a. Oni wszyscy już są nie ten. Mają tego krwawienia. Ty no. Teraz trzymałem lewy klik i mi nie chciała atakować. Tak jak wtedy mi nie chciała disengage'a robić. Patrz, jak zrobię ciach, to robię takie hop i dzidy są w ziemi. Więc ja zrobiłem, że one robią większy damage krwawiącym. I jestem, mam milion I Q. Tak to działa, nie wiem, czy wiesz, że jak użyjesz jednego supporta już w połę, to milion I Q wtedy masz.
Jest kurwa inteligencja.
Tak. No to weź tego Strongboxa, no. Dobra, może jednak mogłem go nie brać. Czekaj. O! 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 Stuna mi wjebał. O kurwiks. No, czas na zjedzenie kanapki, którą właśnie przyniosła mi moja kochana Gosia. Tak się żyje. Nie, no to może mamy zasięg nakładania tego bleeda, kurde. Ej, ale jaja, consumable microtransaction. No to trochę chamskie, nawet bardzo. No to mi się nie podoba. Kurde, no jak taki armor jest, to ja go chcę. No ale trzeba mystery boxa kupić, no. No w chuj. No fajnie, bo nie wiedziałem, gdzie wyjdzie i trzymałem, przytrzymałem tego, tak odruchowo. I się zespałniła, trafiła mnie i dostała damage i zginęła. No i nie mogę zrobić Strongboxa, bo to gówno tutaj jest, przyszło. Jak ja będę chciał gdzieś y, potem tam przyjść. Kurwa, dobra. Dara.
Pierdolę. No i co? No to z tego to nic nie ma. O, jak ja bym chciał tam teraz se coś posprawdzać, no to nie mogę, nie? Palimy Lachlana. No dawaj, cwelu. Ej, no kurde. Proszę zginąć. O nie! Myślałem, że zginąłem. No co, mogę sparować to? O, nie mogę. No może spróbujemy blida. Na razie tak będzie. Zobaczymy, jak to z tym cwelem pójdzie, bo ja nie pamiętam, jak te jego gówna działają. I nie mam... Nie widać tego gówna. Musiałem przeczytać. Kurwa, nie mam flaszek już. No dobra. O, to ciekawie wygląda też.
Ale na razie. Witam, proszę państwa, kolejny dzień. Za długo to ja wczoraj nie pograłem, ale przeczytałem wszystkie chyba supporty, no większość przynajmniej, jakie były, jakie są dodane. Stwierdziłem, że będę próbował ro- robić bleeda jakiegoś tam. Coś tam zaplanowałem na starym pobie, zobaczymy. Chciałbym, bardzo bym chciał spróbować bleeda i leecha. Tylko że nie wiem, czy Leech, czy Life Leech działa z bleedem. No jeśli nie, no to będę robił, próbował jakiegoś Energy Shielda. Zobaczymy, a jak, jeśli to działa, no to tutaj tego Leecha bym chciał spróbować wziąć zamiast Energy Shielda, chociaż to raczej jest mało mądre, dlatego że Energy Shield yy, i tak jest dużo lepszy niż Life, bo nie ma jak skalować życia, jest to strasznie... No nie ma jak skalować życia, inaczej niż siłą. Na Energy Shielda masz, na życie nie masz. A i chciałem robić, dlaczego tutaj mam na flaszki? Dlatego, że jest taki supporcik teraz, że on ci konsumuje flask charge, yy, ale sprawia, że tam bleeda mocniejszego nakładasz. Chciałem spróbować takie coś dziwnego zrobić, zobaczymy, czy to będzie działać, czy nie. Na razie to jest takie, no, nawet spoko, ale na single target to tak trochę trzeba parować, żeby sobie tego buffa dać. Jeny, co on i tyle tych... Ten też mi co chwilę te unblockable robi, no jeden za drugim, co jest? No pa, co tu się dzieje? To po co ja to par... No, bez beki. To po co oni to parowanie dodali, jak on teraz wszystko robi? A teraz mnie nawet nie trafił, o teraz znowu robi to. Ty, no co <laughs> jest? Ogólnie no, co, no i kurde, no trochę dziwna ta postać jest. Wcześniej już się nie lubiłem bawić w te charge, bo to wkurzające jest, nie, niezbyt da się jakoś tam łatwo te charge generować. I już i tak mnie to wkurzało, a tu jest jeszcze bardziej wkurzające to parowanie, to nie wiem, znaczy to parowanie jest fajne, kiedy chcesz go użyć, żeby sparować, a jeżeli, a fakt, że ty musisz tak jakby się, takie, takie to uczucie daje, że ty musisz go użyć, żeby mieć charge, a ja nie chcę musieć go użyć, ja chcę móc użyć tego parowania, jak chcę sparować, co nie? Nie wiem, no powinniśmy może to na to inaczej patrzeć, że kurde, możesz do tego parowania użyć, kiedy chcesz i wtedy bonusowo możesz, wiesz, dostajesz te charge, ale no... No nie wiem. Ale to wtedy masz takie uczucie, że powinieneś to robić częściej, nie? Przecież.
O, teraz widziałem, że ona coś odbiła, ale nie, nie zadziałało. No takie no. Jak się starasz tego ciągle używać, to wkurzające. Ale jak się tak starasz czasem użyć po prostu, że o, jest okazja, cyk. Walisz, walisz, walisz i cyk tutaj dajesz, bo to bardzo szybko możesz... No, łatwo się przerywa ta animacja, nie? I to jest fajne, ja chyba tam powinienem był iść. Jakiegoś tam cold resista mam, to tutaj mam. Słyszałem, że na początku jest ciężej niż do tej pory było, ale teraz już zdążyli obciąć życie potworom o dwadzieścia chyba pięć procent, więc... Więc już się nie <laughs> zdążyłem za bardzo załapać. No ja na początku nie zauważyłem, żeby było jakoś ciężej, no ale no... No bo gram nową klasą, ale... O chuj. I on tak wcześniej robił? No tak trochę się go wolno bije, pół życia. Mm. Ale ciekawe, czy mogę go sparować. Nie, chyba nie. Ej, ale to jest chillowe bardzo. Przez to, że ja te dzidy wszędzie mam porozkładane. No dawaj. O, chuju. No spoko, nie? Bo, bo to jest trochę dystansowe. No, quality muszę na to nałożyć. Bo wtedy część z nich drugi raz będzie atakować. Fajnie. Zobaczymy akt następny, bo, bo tam słyszałem, że ponoć się ludzie trochę zatrzymali. Czekaj, jak to było tutaj z tym? A, to było to inci- incision. No dobra, to na razie zostawię, nie będę tego robił. Żeby nie było. Żeby sobie zobaczyć, jak to by wyglądało, gdybym nie miał tego wszystkiego. No i teraz będę brał.